Myślę, że na tak długo już oczekiwanym balu, bo ja powiem szczerze, nie pamiętam, kiedy ostatni raz się spotkaliśmy w takim gronie. To już było dawno temu, przed pandemią, prawda? I tym bardziej cieszę się, że możemy dzisiaj świętować a Andrzejki wspólnie. Mam nadzieję, że ten dzień będzie dla Państwa wyjątkowy, że e, będziecie się dobrze bawić. Tutaj.
I przywożę Państwu gorące pozdrowienia od prezydenta Klimaszewskiego. Bawcie się doskonale, nacieszcie się tymi Andrzejkami. Cieszy mnie, że chcecie się spotykać, że jesteście uśmiechnięci. Dla nas jest to bardzo ważne. Zresztą wspomniana tu szefowa Rady Seniorów, pani Ela Rosińska, często podkreśla, żebyście nie tylko pozostawali jak najdłużej w dobrym zdrowiu, ale też żebyście pozostawali w tej świetnej kondycji takiej psychicznej.
Bawcie się dzisiaj super. Życzę wam dobrej zabawy. Ja już to wcześniej powiedziałam, jak się przeszłam, że jesteście raczej na fali, bo już wczoraj mieliście też Andrzejki takie klubowe. Także drodzy Państwo, bądźcie na tej fali, rozgrzewajcie się, bawcie się dobrze. No i panie Szymonie, zaczynamy oficjalnie. Dziękuję bardzo.